Dominika Chorosińska została niedawno mianowana ministrem kultury. Przypominamy ścieżkę kariery nowej minister, która kiedyś była na pierwszych stronach gazet i portali ze względu na skandal obyczajowy. Znana z serialu M jak Miłość, w którym przez siedem lat grała Ewę, kochankę Krzysztofa Zduńskiego, Dominika zdobyła popularność. Na planie serialu T V P poznała swojego przyszłego męża, Michała Chorosińskiego, z którym wzięła ślub w dwa tysiące drugim roku. Mimo że ich związek był przedstawiany w mediach jako idealny, w rzeczywistości przeżywał poważny kryzys. Aktorka zdradziła swojego męża i zaszła w ciążę z kochankiem, reżyserem i kompozytorem Tomaszem Hynkiem. Zdradę tłumaczyła potrzebą przypomnienia sobie, kim jest i odnalezienia swojej kobiecości. W prasie atakowała męża za to, że według niej nie poświęcał jej wystarczająco dużo uwagi. Michał nie podgrzewał naszej miłości. Uczucie umierało we mnie od wielu miesięcy, wyznała w wywiadzie dla Rewii. Michał Chorosiński ostatecznie wybaczył żonie zdradę i zdecydował się wychować dziecko jak swoje. W wywiadach często podkreślał, że nikt nie jest idealny. Sprzymierzeńcem jest czas. Czas na poznanie siebie, wzajemną akceptację wad i zrozumienie, że nikt nie jest idealny. Wspólne szukanie kompromisów i praca nad sobą według zasady, chcesz zmieniać świat, zacznij od siebie, mówił Michał w Dobrym Tygodniu. Po przeżyciach zawodowych i prywatnych, Dominika Chorosińska skierowała swoją karierę w stronę polityki. Nauczona doświadczeniami z przeszłości, stała się promotorką wierności. Zdobyła miejsce w Sejmie, opierając swoją kampanię na hasłach takich jak Rodzina sercem Europy i Wierność jest seksy. Para ma obecnie sześcioro dzieci i zawsze podkreśla, że rodzina jest dla nich najważniejsza, a udało im się poukładać wszystko dzięki głębokiej wierze. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.